Tak, wiem, że nie wyglądam wcale jak górnik, że na głowie mam kask rowerowy i to w dodatku za mały, a nie kask roboczy, a w ręce mam młotek zamiast kilofa, ale to najlepsza stylizacja, na jaką sobie mogłem pozwolić, a tak się składa, że właśnie górnicy są pierwszym, co przychodzi mi do głowy, kiedy myślę o tak zwanym samozatrudnieniu, nazywanym również współpracą B2B. Dlaczego górnicy? No dzisiaj, kiedy mówimy o osobie na jednoosobowej działalności gospodarczej, która świadczy usługi dla jakiegoś podmiotu, często tylko jednego, najczęściej przychodzi nam do głowy programista, project managerka, grafik czy copywriterka, ale jeszcze w początkach XX wieku w Stanach Zjednoczonych samozatrudnieni byli właśnie górnicy. Musieli m.in. przychodzić do pracy z własnym zestawem narzędzi, który w dodatku zmuszeni byli kupować w sklepie należącym do właściciela kopalni, w której pracowali. Działo się tak mimo tego, że ich praca była niebezpieczna, groziła osunięciem się ziemi czy wybuchem metanu, a ze względu na to niebezpieczeństwo żadna prywatna ubezpieczalnia nie była ich skłonna objąć ubezpieczeniem na życie. Co to ma jednak wspólnego ze współczesnym samozatrudnieniem i ile ma wspólnego dzisiejszy informatyk z górnikiem sprzed ponad stulecia? Zapraszam do oglądania dzisiejszego odcinka Pustych Notesów, w którym opowiem, czym różni się umowa o pracę od umowy B2B, czyli jednoosobowej działalności gospodarczej. Jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś bądź nie zrobiłaś, zasubskrybuj proszę mój kanał, klikając w przycisk subskrybuj w prawym dolnym rogu pod filmem i włącz dzwonek, aby co tydzień otrzymywać powiadomienia o nowych filmach, w których przybliżam to, czego nie nauczono nas w szkole o finansach osobistych, prawie, psychologii i życiu w społeczeństwie. Na początek kilka słów wyjaśnienia. Porównanie umowy o pracę do działalności gospodarczej to bardzo szeroki temat, wiążący się z odpowiedzią na pytania dotyczące różnic między pracą na etacie a pracą na swoim. I chciałbym zaznaczyć, że tematem tego filmu jest konkretnie sytuacja, w której ktoś jest zatrudniony na B2B w warunkach, w których mógłby mieć również umowę o pracę. Chodzi mi tu o tak zwany contracting, czyli na przykład jeżeli jestem programistą i ze względu na korzyści, czy dla mnie, czy dla pracodawcy, większa firma proponuje mi współpracę B2B zamiast zatrudnienia mnie jako pracownika na etacie. Nie rozważam więc sytuacji typu, czy opłaca się rzucić pracę w korpo, żeby założyć manufakturę wegańskich serów pod Łomżą, tylko wykonywanie tej samej pracy jako pracownik i jako osoba na jednoosobowej działalności gospodarczej. Opowiem Wam o obu typach współpracy, porównam je, a wreszcie podsumuję, co się bardziej opłaca, umowa o pracę czy B2B. Dlatego oglądajcie do końca. A więc jedziemy. Po pierwsze, dlaczego w ogóle takie sytuacje występują? Przyczyn jest kilka. Najbardziej znana i najprostsza to tak zwana optymalizacja podatkowa, czyli po prostu chęć płacenia niższych podatków i składek na ubezpieczenia społeczne. Dlaczego jest to możliwe? Ano dlatego, że w Polsce osoby prowadzące działalność gospodarczą mają prawo rozliczać się podatkiem liniowym w wysokości 19%. Jest to wyższa stawka niż podstawowe 17%, które płacą pracownicy, ale dla osób o wysokich dochodach wciąż jest opłacalna, dlatego że dochody powyżej pewnej kwoty, dotąd to było 85 tysięcy złotych, a od 1 stycznia przyszłego roku 2022 120 tysięcy złotych, są w skali podatkowej objęte wyższą stawką 32%.
Oznacza to, że jeżeli jestem pracownikiem albo po prostu przedsiębiorcą korzystającym z takiego samego progresywnego opodatkowania i w przyszłym roku zarobię 150 tysięcy złotych, to pierwsze 30 tysięcy będzie wolne od podatku, tak zwana kwota wolna, która znacząco rośnie w tym roku. Za kolejne 90 tysięcy zapłacę 17 groszy podatku od każdej zarobionej złotówki, a za ostatnie 30 tysięcy dochodu będę już płacił od każdej złotówki 32 grosze. Jeżeli byłbym przedsiębiorcą na podatku liniowym, płaciłbym 19% od całych 150 tysięcy. A czy by mi się to opłaciło po wprowadzeniu Polskiego Ładu, to inna sprawa. Dlatego że dla rozliczających się podatkiem liniowym nie będzie stosowała się ta nowa kwota wolna, czyli 30 tysięcy, więc wszystko zależy od tego, jak dużo się de facto zarabia. Ale skorzystanie z podatku liniowego nie jest jedynym sposobem, w jaki na jednoosobowej działalności gospodarczej można sobie obniżać podatek. Kontraktorzy B2B jako przedsiębiorcy mają możliwość tak zwanego wrzucania w koszty rzeczy, które kupują na potrzeby swojej pracy. Jeśli przypomnicie sobie naszych górników z początku XX wieku, oni mogliby w tym przykładzie wliczyć sobie w koszty narzędzia i w związku z tym zmniejszyć dochód, od którego następnie wyliczany jest podatek. W praktyce bardzo duża część fikcyjnych przedsiębiorców, czyli właśnie osób na jednoosobowej działalności gospodarczej, które świadczą usługi tylko dla jednego podmiotu, de facto ich pracodawcy, dostaje cały potrzebny sprzęt od firmy, która ich zatrudnia. Ale praktyka jest taka, że polscy przedsiębiorcy często wrzucają w koszty wszystko, co im przyjdzie do głowy, bo państwowa kontrola jest mało efektywna. W ten sposób zaniżają swój dochód i rachunek, który co roku wystawia im fiskus. Warto też pamiętać, że składki na ubezpieczenia społeczne i zdrowotne dla przedsiębiorców naliczane są inaczej niż dla pracowników. Dla pracownika czy pracownicy tak zwaną podstawą wymiaru, czyli kwotą, od której nalicza się składki, jest w uproszczeniu mówiąc jego lub jej wynagrodzenie. Dla przedsiębiorcy czy przedsiębiorczyni jest to zadeklarowana kwota, nie niższa niż 60% prognozowanego przeciętnego wynagrodzenia za pracę. A i tak jest to sytuacja, która dotyczy osoby prowadzącej działalność od wielu lat, bo nowi przedsiębiorcy płacą o wiele mniej, na przykład przez pierwsze 2 lata składki w wysokości nie niższej niż ta odprowadzana od 30% minimalnego wynagrodzenia. Jeżeli przedsiębiorca czy przedsiębiorczyni skorzystają z ulgi na start, mogą nie płacić w ogóle ubezpieczeń społecznych, a jedynie zdrowotne. W skrócie, dla osób o dochodach powyżej przeciętnej, a to te osoby najczęściej decydują się na współpracę na zasadzie B2B z podmiotem, który ich zatrudnia, są to o wiele niższe składki niż te, które opłacałyby te same osoby jako pracownicy. Wreszcie warto wspomnieć, że podatek liniowy nie jest jedyną opcją opodatkowania preferencyjnego, którą dysponują samozatrudnieni. Istnieje też ryczałt od przychodów, przy którym w zamian za brak możliwości odliczania kosztów możemy płacić ustalony dla naszej branży procent. W przypadku programistów dzięki Polskiemu Ładowi będzie to 12% zamiast wcześniejszych 15%.
Ryczałtowy podatek mogą płacić też na przykład w wysokości 14% zawody medyczne czy inżynieryjne, 8,5% na przykład usługi edukacyjne, a 3% chociażby działalność gastronomiczna czy handlowa. To tylko przykłady, a pełną listę oczywiście znajdziecie w ustawie. Dla ryczałtowców inny jest również sposób ustalania podstawy wymiaru składki na ubezpieczenie zdrowotne. Dobrze, to skoro już wiemy, dlaczego opłaca się to osobom zatrudnianym, to co z kolei z firmami, dla których świadczą pracę? Zatrudnienie na B2B obniża tzw. całkowity koszt pracodawcy, dlatego że wszystkie kwestie związane z obliczaniem składek znajdują się po stronie osoby świadczącej usługi. W oczywisty sposób obniża to koszty księgowe, ale również część danin czy składek nie znajduje po prostu zastosowania do relacji z osobą prowadzącą działalność gospodarczą. I tak na przykład składki na Fundusz Pracy, Fundusz Solidarnościowy czy Fundusz Gwarantowanych Świadczeń Pracowniczych. Jeśli nie wiesz, co to są za składki, zapraszam do obejrzenia mojego wcześniejszego filmu o podatkach i składkach, które co miesiąc płacimy. To w ogóle był pierwszy film na moim kanale, ale ostrzegam, że wszystko, o czym tam mówiłem, nie uwzględnia jeszcze rozwiązań sformułowanych w Polskim Ładzie. Pamiętajcie również, że pierwsze 33 dni tak zwanego chorobowego, czyli wynagrodzenia za okres choroby, jest płacone przez pracodawcę. W przypadku B2B oczywiście nie ma to miejsca. Zatrudniający ma również korzyści administracyjne. Może w bardziej elastyczny sposób zakończyć współpracę, czyli po prostu rozwiązać umowę, nie zważając na zdefiniowane w kodeksie pracy okresy wypowiedzenia. W dużych korporacjach często koszty związane z zatrudnianiem pracowników traktowane są inaczej niż te związane z angażowaniem współpracowników na zasadzie B2B. I menadżerowie mają zwyczajnie większą swobodę budżetową w tym zakresie. Nie jest to coś, czym powinna sobie zaprzątać głowę dana osoba rozważająca oba typy współpracy, ale zwracam Waszą uwagę na to, dlaczego taka może być preferencja niektórych firm. Czego w takim razie nie ma na B2B? Zacznę od dziwnej strony, ale jeśli widzieliście film porównujący umowę o pracę z umową zlecenie, to się nie zdziwicie. Nie ma stosunku pracy. Moim zdaniem to jest najważniejsze i od tego musimy wychodzić. Oznacza to, że każdy spór jest sporem z zakresu prawa cywilnego, a ty i twój, w cudzysłowie, pracodawca jesteście równymi stronami. Zupełnie inaczej jest przy umowie o pracę, gdzie prawo podąża za tym, że nie jesteście sobie równi na rynku i dlatego uprzywilejowuje poniekąd pozycję pracownika w sporze, żeby choć trochę zniwelować te różnice. Sąd cywilny to wyższe koszty sądowe i bardziej skomplikowane procedury niż sąd pracy. Oznacza to również, że każda rzecz, którą chciałbyś bądź chciałabyś, żeby była zawarta w umowie B2B, a która zbliżałaby ją do umowy o pracę, musiałaby zostać zapisana wprost. Dotyczy to chociażby prawa do urlopu wypoczynkowego, którego pracownik czy pracownica mają 20 bądź 26 dni w roku w zależności od stażu pracy. Osoba na B2B go nie ma, chyba że w umowie wyznaczy się okres płatnego zwolnienia ze świadczenia usług. Ale część firm nie chce się na niego decydować, bo boi się, że Urząd Skarbowy zakwestionuje umowę. I słusznie, bo nie po to wymyślono prawo pracy, by można było omijać je bez żadnych konsekwencji z powodów czysto podatkowych. Nie ma kodeksowych okresów wypowiedzenia, kodeksowej ochrony przed zwolnieniem niektórych grup pracowników, kodeksowego obowiązku przedłużenia umowy z pracownicą w ciąży, kodeksowego ograniczenia odpowiedzialności materialnej pracowników do trzykrotności ich miesięcznego wynagrodzenia. A to tylko niektóre z wielu przykładów. Jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, zachęcam Was zdecydowanie do obejrzenia mojego filmu o umowie o pracę i umowie zlecenie, w którym wyjaśniam te kwestie w większych szczegółach. Ale stosunek pracy oznacza, że nie powinno być również wielu innych rzeczy, które niektóre osoby mogą uważać za ograniczenia etatu. Nie powinno być na B2B ograniczeń dotyczących tego, gdzie jest świadczona praca, ani w jakich godzinach. Nie powinno być kierownictwa czy stosunku podległości służbowej. A jak jest w praktyce? Myślę, że w przypadku firm, w których jeden i ten sam zespół składa się z etatowców i osób na B2B, możecie sobie wyobrazić, jak ten brak podległości służbowej wygląda. Firmy niewątpliwie uważają z tym, co zapisują w umowach ze swoimi kontraktorami, bo boją się interwencji o wiele bardziej niż w przypadku nadużyć związanych z umowami śmieciowymi, a to dlatego, że przy B2B poza łamaniem prawa pracy wchodzi w grę unikanie opodatkowania. Jeżeli zatem wasze B2B faktycznie jest swobodnym świadczeniem przez was usług na rzecz jakiegoś podmiotu i nie wygląda jak normalna praca na etacie, to świetnie. Natomiast jeśli przychodzicie we w miarę określonych godzinach, we w miarę określone miejsce i konkretny człowiek mówi wam, czym się macie zająć, a wy rozliczacie się z nim z wyników swojej pracy, no to zastanówcie się, jak wiele praw wynikających z kodeksu pracy jesteście gotowi czy gotowe przehandlować za niższe podatki. Tak długo jak państwo na to pozwala, wybór jest poniekąd wasz. Czy na B2B można iść na L4, czyli czy na własnej działalności gospodarczej można skorzystać z tak zwanego chorobowego? Odpowiedź brzmi, to zależy. Nie można, jeśli nie opłacacie składek na ubezpieczenie chorobowe, a te są dla przedsiębiorców nieobowiązkowe. Można, jeśli je opłacicie, ale pamiętajcie o tym, co mówiłem wam o podstawie wymiaru. Jeżeli jesteście pracownikami bądź pracownicami na zwolnieniu lekarskim, dostajecie 80% wynagrodzenia. Natomiast również proporcjonalne do zarobków są wasze składki. Jako przedsiębiorcy, jeżeli nawet płacicie składki chorobowe, to zapewne wasza podstawa wymiaru wynosi nie więcej niż 60% prognozowanego przeciętnego wynagrodzenia, a wasze zarobki, jeśli jest to na przykład znów branża IT, są zapewne znacznie wyższe. Wasze chorobowe będzie proporcjonalne do waszych składek. Czy w takim razie możecie płacić składki od wyższej kwoty? Jasne, ale pod warunkiem, że mowa o wszystkich składkach naraz. Emerytalnych, rentowych i wypadkowych również.
Pamiętacie, co mówiłem o samozatrudnionych górnikach z początków XX wieku i ubezpieczeniach? Ich problem był inny niż dzisiejszych programistek, bo chodziło o ubezpieczenia na życie i prywatne ubezpieczalnie, ale element utrudnionego zabezpieczenia się przed okolicznościami życiowymi jest wspólny. Fajnie jest myśleć, że L4 nie jest wam potrzebne, gdy jesteście przeziębieni i możecie wziąć kilka dni wolnego za darmo, ale choroby to nie tylko katarek i kaszelek, choć ostatnie 2 lata powinny były nam pokazać, że i ten potrafi być poważny, to są również wypadki czy przewlekłe choroby. Czy na jednoosobowej działalności gospodarczej jest urlop macierzyński? Odpowiedź taka jak w przypadku chorobowego. Jest, jeśli opłacacie ubezpieczenie i w wysokości proporcjonalnej do waszych składek. Powodowało to zresztą przez jakiś czas taki problem, że kobiety planujące dziecko zakładały działalność gospodarczą, deklarowały bardzo wysoką podstawę wymiaru i niedługo potem zachodziły w ciążę. Dziś zostało to poważnie ograniczone przez ZUS, więc nie będę o tym mówił w szczegółach. Tak czy inaczej, nie jest przypadkiem, że B2B jest popularne w tak zdominowanej przez mężczyzn branży jak branża IT. Gdybyśmy żyli w świecie partnerskich relacji, pewnie nie byłoby to wcale argumentem, bo brak ubezpieczenia chorobowego to też brak urlopu tak zwanego na zasadach urlopu macierzyńskiego, czyli urlopu macierzyńskiego branego przez ojca, urlopu rodzicielskiego, który może wziąć każdy z rodziców, czy wreszcie urlopu ojcowskiego przysługującego tylko ojcu dziecka. Ale nie żyjemy w takim świecie i mężczyźni nie uważają zajmowania się własnymi dziećmi za dostatecznie ważną kwestię, żeby brak takich urlopów zniechęcał ich do przechodzenia na własną działalność gospodarczą. Bez względu na płeć, jeśli planujecie dzieci i chcecie, no wiecie, móc się nimi zajmować, nie zastanawiając się jednocześnie, czy będziecie je karmić gruzem, zastanówcie się 3 razy, zanim przejdziecie na B2B. Albo 10 razy. Mówiłem Wam już wiele o samodzielnym rozliczaniu składek, ale pamiętajcie, że ogólnie więcej biurokracji jest po Waszej stronie. Ktoś musi Wam prowadzić księgowość, możecie sami, ale nie warto, bo zbyt łatwo się pomylić. Musicie też założyć samą działalność, choć to na szczęście jest bardzo łatwe i nie wymaga wcale chodzenia po urzędach, bo da się to załatwić przez internet. Po prostu weźcie pod uwagę, że część obowiązków jest teraz po Waszej stronie. I teraz czas na podsumowanie. Co się bardziej opłaca? Zanim jednak do tego przejdziemy, pamiętajcie o kliknięciu przycisku subskrybuj pod tym filmem i zostawieniu łapki w górę, jeśli film Wam się podoba. A teraz przechodząc do meritum. Sytuacja jest o wiele mniej jednoznaczna niż przy porównaniu umowy o pracę z umową zlecenie. Tam umowa o pracę była oczywistym zwycięzcą dla zdecydowanej większości zatrudnianych osób. W przypadku B2B sytuacja wygląda inaczej. Przy wysokich zarobkach system podatkowy jest bardziej preferencyjny dla samozatrudnionych niż dla pracowników.
To samo można przynajmniej teoretycznie powiedzieć o systemie składkowym, ale tu byłbym bardzo ostrożny, bo wbrew temu, co wielu osobom się wydaje, nasza emerytura z ZUS wprost wynika z wysokości naszych składek, czasu ich płacenia i wieku przejścia na emeryturę. Oznacza to, że niskie składki dzisiejszych odnoszących zawodowe sukcesy mikroprzedsiębiorców będą przekładały się na niskie emerytury w przyszłości. Założenie, które za tym stoi, jest takie, że osoby te mogą samodzielnie zabezpieczać się emerytalnie i zdecydowanie powinny to robić, wykorzystując tzw. trzeci filar emerytalny, czyli indywidualne konto emerytalne IKE i indywidualne konto zabezpieczenia emerytalnego IKZE. Te produkty pozwalają w preferencyjny podatkowo sposób oszczędzać bądź inwestować pieniądze pod kątem przyszłej emerytury. Dla przedsiębiorców od 2021 roku limit wpłat na konto IKZE jest wyższy niż dla pracowników i wynosi nie 120%, a 180% przeciętnego miesięcznego wynagrodzenia. Jest to państwowa zachęta do samodzielnego zadbania o emeryturę i lepiej z niej skorzystajcie, bo z ZUS-u dostaniecie tyle, na ile wskazują wasze składki, czyli z punktu widzenia waszych zarobków raczej niewiele. Nie zmienia to faktu, że emerytura z ZUS jest najpewniejszą emeryturą, jaka czeka osoby, które spełniają kryteria wieku i lat odprowadzania składek, co jest zaletą tego, że składki obowiązkowe są również dla przedsiębiorców. Nie jest korzystna sytuacja przedsiębiorców w przypadku choroby bądź rodzicielstwa. Można to częściowo zrekompensować, płacąc składki od wyższej niż minimalna podstawy wymiaru, ale nie można tego robić w celach optymalizacji, bo ZUS jest wyczulony na próby oszustwa w tej kwestii. Jeśli jednak chcecie spać spokojnie, płacenie wyższych składek ZUS, w tym chorobowej, wcale nie musi być głupim rozwiązaniem. Problemem jest jednak społeczne postrzeganie tego i umiem sobie wyobrazić, że nie jest to rzecz, którą głośno chwalilibyście się przy ekspresie do kawy w biurze firmy z branży IT. Niestety wiele osób nie rozumie działania ZUS-u i polskiego systemu podatkowo-składkowego, dlatego kombinuje z oszczędnościami dziś, które prawdopodobnie będą ich wiele kosztowały w przyszłości. To właśnie ze względu na to założyłem i prowadzę ten kanał. Jeśli zatem możecie zarobić naprawdę dużo, a jednocześnie macie dużą dyscyplinę finansową i jesteście w stanie indywidualnie zrekompensować sobie braki zabezpieczenia wynikające z B2B, możecie się zdecydować na tę formę współpracy. Jeśli jednak cenicie sobie spokój, ochronę waszych praw i interesów i jesteście gotowi bądź gotowe za to zapłacić, umowa o pracę jest dla was korzystniejsza. Ja gdybym się znalazł w takiej sytuacji, preferowałbym prawdopodobnie umowę o pracę, chyba że wiedziałbym, że B2B jest skonstruowane w sposób naprawdę dla mnie korzystny. Ale w tym ostatnim przypadku jest ryzyko, że zostałoby to i tak kiedyś podważone jako spełniające kryteria stosunku pracy. A co wy o tym sądzicie? Napiszcie mi w komentarzach, która forma współpracy wydaje się wam korzystniejsza i podzielcie się własnymi doświadczeniami, jeśli takie macie. Odwiedźcie również Puste Notesy na Facebooku i na Instagramie, gdzie możecie mnie obserwować dla informacji o nowych filmach i dodatkowych treści, których tutaj na YouTubie mogę w danym momencie nie omawiać.
Pamiętajcie też, żeby obejrzeć inne filmy na moim kanale, a za oglądanie tego filmu wielkie dzięki i do zobaczenia w przyszłym tygodniu.